Delegację z Łomnicy, również w przepięknych strojach. Witamy bardzo serdecznie najmłodsze pokolenie przyszłych delegatek na dożynki. Bardzo serdecznie witamy. Kłusowników Łomnicy dobrych mamy. Jak nie patrzysz, to twój gruz sprzedamy. 1 metr sześcienny za 99 zł i 99 groszy bez VAT-u. Bez VAT-u. O! Nie trzeba się bać. Prawdziwi kłusownicy z Łomnicy. Duże, duże brawa. Prosimy oszczędzić szkołę z tym działkiem. Polowanie na dorodne łanie. Także trzeba uważać. Pamiętać o cenie. I kolejny wóz dożynkowy z Łomnicy. Bardzo serdecznie witamy. Jak w Łomnicy pożniwują, to łanie fitness w stodole trenują. I tu już mamy te łanie, na które polowali ci kłusownicy z Łomnicy. No dlatego trenują. I z OSP Łomnica witamy bardzo serdecznie strażaków z Łomnicy. Również dzisiaj gościmy stoisko z Koła Gospodyń Wiejskich z Łomnicy, ale o tym jeszcze będzie troszeczkę później. I witamy kolejne sołectwo Pocanowice. Osobiście pan sołtys prowadzi.